Musi być dobrze, bo zaświeci słońce. I chociaż nie mamy łatwo, życie bywa zagadką, to musi być dobrze.
Biesiada Kasztelańska to wydarzenie, które co roku chętnie jest odwiedzane przez mieszkańców. Nie inaczej było w niedzielę. Występy kilku zespołów, między innymi After Party czy Afromental, nowości w postaci strefy odpoczynku i food trucków oraz prezentacja składu Anwilu Włocławek na nowy sezon przyciągnęło tłumy włocławian w różnym wieku. Ci, którzy przybyli pod Halę Mistrzów, na nudę nie narzekali, a pierwsze osoby pojawiły się tam już po piętnastej.
Przychodzi pani co roku na to?
No co roku nie, ale jestem często.
Fajne wydarzenie?
Fajne, no wesoło, zawsze jakaś atrakcja. Dzieci mają to, co najbardziej lubią. Nawet wata cukrowa jest.
Muzyka podoba się ta, co gra?
Tak, no to nie, nie, moje, nie moje pokolenie, ale posłuchać można.
Jak wam się podoba? Bo są nowości, między innymi ta strefa leżakowania.
A bardzo spoko jest, piwo dobre.
No, fa- fajna zabawa ogólnie.
Można tu dobrze odpocząć?
Tak, zdecydowanie tak, muzyka też jest bardzo spoko.
Z godziny na godzinę mieszkańców przybywało. Po osiemnastej koszykarze Anwilu otoczeni tłumem kibiców zaczęli rozdawać autografy, a następnie pojawili się na scenie.
Myślę, że zawodnicy, którzy są teraz, to jedni z najlepszych, którzy mogą być w Anwilu.
Kibice dopiszą, jak zwykle.
Nie, myślę, że z kibicami nie będzie żadnego problemu. Trzy tysiące jak najbardziej na tak, na każdym meczu myślę, że bez problemu.
Nawet ciężko było przejść tutaj, żeby usiąść, bo kibice już na nas, na nas czekają. Widać zresztą kolejka, jaka jest przed tym. I to jest, i to jest coś fajnego. Kolejne mistrzostwa za nami, sezon przed nami, nowe wyzwania, nowi, nowi zawodnicy, więc to pomału zaczyna wszystko być poukładane, tak jak hierarchia, tak jak nasze wszystkie systemy i zobaczymy, jak to będzie grało.
Zabawa trwała do późnych godzin wieczornych.
Bardzo fajna, cykliczna impreza. Myślę, że fajnie, że robią taką tutaj otoczkę, że jest duża ilość atrakcji dla społeczności włocławskiej. Coś się dzieje w mieście i fajnie, że jest też prezentacja zawodników Anwilu.
Coś szczególnie Ci się tu spodobało?
Głównie prezentacja zawodników, bo interesuje się, myślę, jak większość ludzi mieszkających w Włocławku Anwilem.
Gwiazdą wieczoru była grupa Afromental, dobrze znana włocławskiej publiczności.
Zaśpiewamy materiał Afromental, którym już raczymy od kilku miesięcy różne publiczności w całej Polsce. Nowy materiał, którego jeszcze nigdzie nie ma, premierowy absolutnie, więc sytuacja jest ekskluzywna. Płyta już niedługo we wrześniu, w drugim tygodniu września.
Obszerna relacja z Biesiady Kasztelańskiej jeszcze dziś na naszej antenie w magazynie Pulsometr.